Jest to w sumie bardzo fajne miejsce, które, które włodarze naszego miasta przygotowali dla nas Kielczan oraz dla innych osób, które tutaj przyjeżdżają, żeby mogli spędzić tutaj miło czas, zobaczyć parę ciekawych, fajnych budynków. Lubię tutaj przebywać, lubię, lubię tędy spacerować. Także moje dzieciaki, które cieszą się, kiedy po prostu wychodzimy wspólnie na, na deptak, odwiedzamy go, przechodzimy tędy. Generalnie, jeśli będzie uczestniczyć w tym konkursie, myślę, że to miejsce ma spore szanse na zwycięstwo. Ja osobiście na pewno zagłosuję na nasz kielecki deptak.
Sienkiewicza teraz jest naprawdę fajne. Można jest i posiedzieć. Jest dużo miejsca. Myślę, że powiem, że zagłosujemy, no bo to nasze miasto jest w końcu.
No na pewno, na pewno się dużo pozmieniało, jest ciekawiej zdecydowanie niż wcześniej. No dużo osób się tu kręci, można się, no jest miejsce, gdzie można się spotykać właśnie ze znajomymi.
Jest zadbane przede wszystkim też ostatnio, naprawdę. Nie poniewiera się żadnych śmieci, nie ma.
Także naprawdę warto jest zagłosować, zachęcamy i same będziemy głosowały.
Urodziłem się w Kielcach i mi się bardzo podoba. Coraz lepiej, coraz ładniej, proszę pana, i sympatyczniej. Z wnuczkiem, z wnuczkami, sam spaceruję. Wszystko mi się podoba. Będę głosował zawsze.
Czy będzie pan głosował?
Jestem kielczaninem, od urodzenia przybyłem, dlatego kocham Kielce i to wszystko.